Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku Święto Pracy jest świętem państwowym. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Edward Gierek krzyczał z mównicy: niech żyje i rozkwita nasza ojczyzna, Polska Rzeczpospolita Ludowa. Od tego czasu minęło kilka dziesięcioleci. Dziś jesteśmy w Węglińcu i sprawdzamy, jak wspominają tamte czasy starsi mieszkańcy i czy młodzi wiedzą, co świętujemy pierwszego maja. A co świętujemy pierwszego maja?
<laughs> Święto pracy to było dawniej.
I jak, jak się dawniej świętowało w ten dzień?
No, w domu się siedziało.
W pochodach pan nie uczestniczył?
<laughs> Ja nie, nie należałem do tych aktywnych.
Różnie bywało. Trzeba było iść do pracy i człowiek musiał iść na obchody, nie? Niektóre były dobre, a niektóre złe. Nie wiadomo, jak to było. Jak w życiu. Raz jest z górki, raz pod górkę.
Rusza pochód pierwszomajowy. Na czele przywódcy partii i państwa. To już tradycyjny symbol wspólnego marszu. Dziś idą w pochodzie. Kilkadziesiąt lat temu szli na barykady, by walczyć o wolną Polskę. Oni jeszcze nie mają wspomnień, ale wiedzą już, że razem z dorosłymi uczestniczą w czymś ważnym i podniosłym.
Tęskni pani za tymi czasami?
No, były zupełnie inne. Nie wiem, czy tęsknię, ale były na pewno inne.
Myśli pani, że młodzi ludzie wiedzą, co świętujemy tego dnia?
Myślę, że wiedzą. Może nie tak do końca, może nie wszyscy, ale wiedzą.
Nie mam pojęcia.
Dwa duże święta są przed nami. Pierwsze jest pierwszego maja, drugie trzeciego maja.
No, trzeciego maja to jest Dzień Konstytucji.
A pierwszego maja?
Powiedz, co jest pierwszego maja.
Co jest pierwszego maja?
Maja.
Za komuny to był, wszyscy szli. Obowiązkowo.
A pani dobrze wspomina tamte czasy?
Nie.
No ja nic nie świętuję. Kiedyś świętowało, świętowało się yy, święto pracy. A w tej chwili to jest zapomniane święto i nikt tego praktycznie nie świętuje.
Pierwszego maja to jest święto pracy, idzie się w pochodzie.
pracy, tak.
Do harcerstwa należałam, trzeba było mieć białe podkolanówki, pepegi, prawda? To takie czasy były za mnie jeszcze.
Fajnie było, nie było źle.
Przez te cztery lata uczyniliśmy wiele dla dobra kraju i każdego z nas. Na siódmy zjazd partia przyjdzie z poczuciem dobrze spełnionego obowiązku i z programem dalszego rozkwitu Polski.
Pamiętam, że było na stadionie chyba.
I tam jakieś różne były, czy konkursy biegania w szkole takie.
Ale to już dawno, dawno. Kupę lat temu. Teraz już <laughs> młodzież tak nie robi, ludzie tak nie robią.
pierwszego maja?
Tak.
Y, święto pracy.
Mhm. Panowie pamiętają te czasy?
Nie. Nie bardzo, rocznik osiemdziesiąty czwarty. To za mali.
trzydzieści lat żyjemy w pokoju. Zbieramy owoce zwycięstwa i naszej codziennej pracy. Mamy powody do satysfakcji i radości w tym majowym dniu.